Słuchajcie, bo się tak oczywiście wygłupiam, śmieję się, wygłupiam się, śmiejemy się wszyscy tutaj. <laughs> Fajnie, fajnie. Ale temat jest po prostu naprawdę tak, bo mam teraz taki jakby zjazd dosłownie, nie? Mam taki zjazd trochę, oczy mi się zamykają. Ale mówię, nagram, bo to jest warty, kurde, warty poświęcenia. Mi się już pieprzy język. Temat warty nagrania po prostu. Kawu się pije i nie pomaga w ogóle. Słuchajcie. Wyciągnąłem ze snu, nie jakoś świadomie, po prostu. Wyciągnąłem ze snu stan. Stan. Znaczy no, naćpałem się we śnie po prostu. Była impreza zainicjowana, że tak powiem, przez mojego brata sennego Nikolasa. Nikolas to jest mój brat, taki kompan we śnie, jeżeli ktoś nie wiedział jeszcze. Nikolas Mikołaj, taki słowiańsko-ukraiński <clears throat> mędrzec. W takich szmatach, <laughs> można powiedzieć, generalnie na stary styl zrobiony. I to jestem ja, a on jest mną. Tylko że ja nie znam siebie w tej wersji i on mi po prostu pokazuje siebie, nie? Daje mi poznać siebie poprzez jego postać, czyli poprzez, no rozumiecie, nie? Nikolas to jestem ja. Ale on jakby z wyższego poziomu działa, że tak powiem. Przekazuje mi pewne mądrości, podsuwa mi czasem jakieś takie różne, wiesz, rozwiązania. Inspiruje mnie bardzo. Bardzo mnie inspiruje przede wszystkim. Przez co ja mogę inspirować was różnymi treściami i tak dalej. Piękny, wartościowy człowiek. Oczy mi się normalnie mokną mi oczy, jak myślę o nim czasem, bo on nawet jak jakiś dowcip opowiada, to robi to w taki sposób, że rozczula mnie to zwyczajnie, nie? Ale to, bo chciałem powiedzieć o tym, co się stało dzisiaj w ogóle. <laughs> Jest impreza. Niko zorganizował imprezę. Ja sobie te fakty dopiero teraz łączę. Cały czas mi dochodzą jakieś nowe, wiesz, co się tam działo dzisiaj, bo miałem tyle, bardzo dużo snów było dzisiaj, ale między 7 rano, między 6 a 7 rano to było jakieś po prostu szok, po prostu kurwa szok. No rzadko tak mam, naprawdę, ale zmęczyłem się aż... No, dobra, w każdym razie nie mogę na spokojnie tak tego mówić, bo <laughs> jestem w szoku cały czas, nie? Jest impreza. Jemy sobie takie ciasto specjalne. Takie ciasto trochę piankę przypominało. Miękkie takie, wiesz. Ciasto po prostu, ale wszyscy wiedzieliśmy, że to jest coś szczególnego. <laughs> No i zjedliśmy sobie to ciasto wszyscy, wiesz. Nikolasa tam nie było, Nikolas był tylko takim właśnie prowokatorem, kurde, takim, ale pozytywnym, nie? <laughs> No. I generalnie impreza to spoko, nic się tam szczególnego nie działo, w miarę spokojnie, nie? Ale kiedy wstałem, obudziłem się, poszedłem siusiu, wiesz. <laughs> Poszedłem siusiu, wróciłem, położyłem się jeszcze raz i wróciłem na tę imprezę. Gdzie są wszyscy? Co jest tak pusto tutaj na tej imprezie, nie? Bo zostawiłem w tym samym domu. W ogóle dom, który mi się już któryś tam raz śnił, ten dom. Też to będę chciał rozkminić, ale dobrze. I wstałem po prostu, nie? Obudziłem się, bo mówię, impreza pusta, nic się nie dzieje. Obudziłem się i to była godzina już po siódmej. Godzina po siódmej. Godzina po siódmej wstałem. W sensie obudziłem się, nie wstawałem z łóżka. Jakoś niebawem znowu usnąłem, bo spałem do 10:00. Ale przez ten czas do 10:00 miałem kolejne piękne sny oczywiście. Nie wiem, czy na szybko powiem może. Śniło mi się, że miałem dziecko małe, ale to był miś koala. Mały miś koala po prostu, tak mi się śniło, no nie, no, nie na wszystko masz, wiesz. Taki półświadomy sen. Ale po prostu jak masz świadomy sen, wiesz, że jesteś we śnie, a dajesz się prowadzić, to się naprawdę też piękne rzeczy dzieją, nie? Nie musisz go kreować i wszystko, kurwa, wiesz, tutaj. <laughs> Miś koala. Mój mały miś koala. Lepił się do mnie, wieszał mi się tu na ramionach, rozumiesz? Łapkami, takimi ludzkimi łapkami, nie? Siwe futerko, taki no, coś niezwykłego po prostu, nie? Urzekło mnie to totalnie. I dziewczynka taka zapierniczała sobie na wózku, bez nóżek dziewczynka, nie? I znowu oczy mi się zaszkliły, mówię, co tu się dzieje w ogóle, nie? A ten miś koala po prostu zszedł ze mnie, odlepił się, wiesz, z ramienia zszedł i podszedł do niej przytulić ją. Ja już po prostu, jak z kranu, nie? No takie czasem mam po prostu poruszające historie, że naprawdę, wierzcie mi, <laughs> miś koala. Mniejsza o to. Dużo się działo naprawdę jeszcze w każdym razie, ale do meritum. Wstaję po 10:00. Z łóżka już normalnie zwlekam się, bo generalnie mam teraz takie wakacje, odpoczynek, rozwaliłem nogę i tak dalej. Pozwalam sobie na leczenie się. Wstaję z wyra. Pokręciłem się trochę, coś tam porobiłem. Porozmawiałem trochę.
I koło no, zrobiła się nagle godzina 12, nie wiadomo jak, zawsze wiadomo, nie wiadomo jak, a czemu już jest ta godzina, nie? I jak mi zaczęło wjeżdżać, rozumiesz, taka nakrętka, w głowie mi kurwa gra koncert, dosłownie, <laughs> grał mi w głowie koncert, nie? Napieprzało mi tak, chciało mi się tak śmiać, po prostu brzuch mnie bolał, mięśnie twarzy tu mnie bolało od śmiechu. Mówię, co się kurwa dzieje, ja tu mi wjechało po prostu to, co zjadłem, to ciasto, nie? Bez muzyki, po prostu koncert mi grał w głowie, a ja tu musiałem tańczyć, wiesz, wygłupiać się, <laughs> kurwa. Co się tu działo przez chyba 2-3 godziny, to naprawdę to jest nie do opisania, nie? To, co nagrałem, to jest tylko... To jest nic, nie? Ale naprawdę, wierzcie mi, naćpałem się we śnie i kopło mnie dopiero teraz po 12, jak w południe mnie kopło dopiero, nie? A ten sen był między 6 a 7, ta impreza <laughs> u Nikolasa. Ostry czad, co? Ewidentnie byłem naćpany tutaj teraz, to nie było normalnie. W głowie mi się do tej pory kręci. Taki jestem, mam teraz zjazd w ogóle, naprawdę chce mi się trochę spać wręcz. Też teraz się już nakręciłem, bo rozmawiam o tym i znowu fascination, bo kurde, co to jest? Ekstrakcja ze snu. Można normalnie, jak to się mówi, wypakować ze snu stan emocjonalny tak zwany. <laughs> Rozumiesz temat? No jakbyś się, nie wiem, kochasz się we śnie i budzisz się i dalej jesteś w tej ekstazie, nie? Da się, to jest normalny stan jakby, znaczy normalne to jest zjawisko. No, za chwilę się zaczniemy zastanawiać, czy nie da się przypadkiem zrobić tak, żeby wypakować jakieś sobie na przykład, wiesz, pieniążki, <laughs> powiedzmy, nie? Często mi się śnią jakieś pieniądze, że znajduję na przykład, czy jakieś takie historie, nie? Chociaż tam są pieniądze niepotrzebne, więc... <laughs> Ale takie nieświadome sny często mi się, to tak często są właśnie, że pieniądze, jakieś takie historie. Powiem wam, że naprawdę jest to jakiś dla mnie krok, jakiś kamień milowy, jeżeli chodzi o śnienie świadome, czy w ogóle o śnienie. Nikolas po prostu, nie wiem, co ci mam powiedzieć, no. Rozczulasz mnie po prostu takimi historiami. O. 8 minut wystarczy, przyjaciele. Musiałem się tym podzielić, no. Ale towar wleciał, kurwa, w taki <laughs> sposób, że ja pierdolę. Zaskoczyło mnie to, naprawdę mnie to zaskoczyło, nie? Ja musiałem sobie skojarzyć fakt, mówię, skąd, co jest grane, nie? A przecież ja ćpałem we śnie. Kurwa. <laughs> Ostry czad, kurwa. Panowie i panie, bawmy się. Bawmy się. <laughs>